Witam Was, drodzy. Temat dzisiejszego kazania brzmi: Ufaj Bożej łasce. Ufaj Bożej łasce. Myślę, że w ostatnim czasie możemy czuć dosyć duże przygnębienie z powodu odejścia osób, które znamy. Jeśli chodzi o mnie, to trzy takie osoby w ostatnim czasie właśnie odeszły. Dzięki Bogu były to osoby wierzące. I widmo pandemii, które było gdzieś, majaczyło daleko, dotarło do nas. Już nie są to jakieś numery, jakieś statystyki, ale są to konkretne osoby, które znaliśmy, które kochaliśmy. I myślę, że kiedy coś takiego się dzieje, to możemy się nawet zastanawiać, czy to już koniec, a może to dopiero początek czegoś gorszego. Oby nie. I czasy obecne uzmysławiają nam, jak blisko jesteśmy wieczności, jak cienka jest nić życia. Jest dokładnie tak, jak powiedział psalmista, tylko jak tchnienie jest wszelki człowiek, choć pewnie stoi. W 39 psalmie szósty werset. Wydaje się, że w poprzednich wiekach ludzie częściej obcowali ze śmiercią. Było to spowodowane wojnami, częstymi właśnie zarazami, kataklizmami, ale przede wszystkim nie była rozwinięta medycyna, tak jak dzisiaj. I postęp medycyny, myślę, że sprawił, że stosunkowo mniej ludzi niż kiedyś umiera przedwcześnie. Raczej rzadziej słyszymy o czyimś odejściu. I poza tym śmierć jest też świadomie usuwana z życia publicznego. Kiedyś, kiedy ktoś umarł, to ciało zazwyczaj przez kilka dni było złożone w domu i wszyscy obcowali, domownicy bezpośrednio obcowali ze śmiercią. Ta groza śmierci wszystkim się udzielała. Ale dziś praktycznie nie mamy styczności z ciałami osób zmarłych. Jest to dla nas zbyt może bolesne, zbyt brutalne. Śmierć widzimy tylko na filmach, ale tam jest to jakby śmierć na niby, a nie naprawdę. I nie mówię, że dzisiaj jest gorzej niż kiedyś, po prostu jest inaczej. I na pewno nie pomaga nam w tym, żebyśmy zdali sobie sprawę z powagi czy z grozy śmierci. Ale te dzisiejsze czasy, właśnie jakie nastały, uzmysławiają nam, jakie rzeczywiście nasze życie jest znikome, jak niewiele nas dzieli po prostu od przejścia na drugą stronę. Naprawdę niewiele. I bliskość śmierci też nieuchronnie prowadzi nas do zadania pytania, co będzie, gdy śmierć zapuka do moich drzwi, do mojego życia. Co będzie, kiedy przyjdzie kolej na mnie? Czy jestem gotowy? Jeśli nie, jak się do tego przygotować?
Myślę, że nawet te pytania mogą prowadzić nawet osoby wierzące w Chrystusa do pewnego rodzaju nerwowości. Może powinienem coś zrobić ze swoim życiem, może powinienem coś zmienić, coś spróbować naprawić, wyznać Bogu jakiś grzech. I myślę, że są to dobre pytania. Warto oczywiście sprawdzać swoje życie, szczególnie kiedy Duch Święty coś pokazuje, że coś jest nie tak w naszym życiu. Ale myślę, że jednak ogólnie rzecz biorąc, nie jest to krok w dobrą stronę, bo co się zaczyna dziać, kiedy zaczynamy bardzo wnikliwie analizować, naprawdę wnikliwie analizować swoje życie, swoje postępowanie, samych siebie, może to prowadzić do takiego bardzo chorobliwego, przesadnego skupienia się na sobie samym. Ponieważ kiedy spojrzymy w swoje wnętrze, nie znajdziemy tam nic, nic ciekawego. Apostoł Paweł napisał tak w liście do Rzymian. Wiem tedy, że nie mieszka we mnie, to jest w ciele moim, dobro. Rzymian 7:18. Biblia mówi, że nie mieszka, w naszej naturze nie ma nic dobrego, nic takiego doskonałego, co by się Bogu mogło podobać. Także taka dogłębna, szczegółowa, wnikliwa analiza własnego życia nie ma głębszego sensu. Możemy popaść tylko w depresję i nie tędy droga. Myślę, że w czasie takim jak teraz powinniśmy bardziej koncentrować się właśnie na Ewangelii, szukać pocieszenia nie w sobie, ale poza sobą. To jest właściwy kierunek. Ostatnio czytam w moich porannych rozważaniach list do Rzymian, po jednym rozdziale dziennie czytam. I treść tego listu jest dla mnie wielką zachętą. To przypomnienie prawd, które są w nim zawarte, są dla mnie wielką zachętą. I gdybym miał podsumować naukę tego listu w jednym zdaniu, to powiedziałbym tak. Ten list kładzie większy nacisk na to, co zrobił dla nas Bóg w Chrystusie, niż na to, co my mamy, czy powinniśmy zrobić dla Boga. Ten list kładzie większy nacisk na to, co Bóg zrobił dla nas, niż na to, co my mamy zrobić. Najważniejsze w Ewangelii jest to, co Bóg zrobił dla nas. To musimy sobie przypominać, to musimy stale odświeżać sobie w pamięci i na tym się koncentrować, a szczególnie w takich czasach jak dzisiejsze, gdzie niemal co rusz otykamy się właśnie o śmierć. Pomoże nam to uniknąć tej niezdrowej nerwowości, skupiania się na sobie. I chciałbym dzisiaj skupić się na kilku wersetach, właściwie na jednym, ale też później na kolejnych wersetach z listu do Rzymian z 5 rozdziału, które właśnie tłumaczą, wyjaśniają, co Bóg dla nas uczynił. Na początku chciałbym dogłębnie rozważyć 12 werset 5 rozdziału listu do Rzymian. Czytamy tam tak.
Przeto jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć, tak i na wszystkich ludzi śmierć przyszła, bo wszyscy zgrzeszyli. Jeszcze raz przeczytam. Przeto jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć, tak i na wszystkich ludzi śmierć przyszła, bo wszyscy zgrzeszyli. I werset ten przypomina nam o kilku ważnych rzeczach, bardzo ważnych rzeczach. Przede wszystkim to, że grzech, śmierć weszły na świat przez jednego człowieka. O kim mowa? Jaki to człowiek? Oczywiście mowa o Adamie. Wszyscy znamy historię raju, może jeszcze z dzieciństwa, z lektury jakiejś Biblii dla dzieci, czy zajęć gdzieś religii, czy szkółki niedzielnej. Także znamy historię raju, historię Adama i Ewy, o tym, jak wąż skusił Ewę, ona następnie namówiła Adama, aby zjadł zakazany owoc i zjedli. Gdy to się stało, wtedy właśnie pojawił się grzech, pojawiła się śmierć. Myślę, że dzisiaj w czasach, w których żyjemy, wielu ludzi podchodzi jednak do tej historii dosyć sceptycznie, z pewnym dystansem. Uważa, że co najwyżej jest to rodzaj pewnej legendy, pewnej alegorii. Ludzie mówią, że może jest w tym zawarta jakaś prawda, jakieś ziarno prawdy, ale wydarzenia te nie zostały nam przekazane z fotograficzną dokładnością, w dokładny sposób. Prawda, jak było naprawdę, to jak było naprawdę zostało zatarte. W czasie zostało odziane w pewną alegoryczną szatę i w ten sposób nam przedstawione, tak jak na przykład greckie mity. Ja jednak nie zgadzam się z tym poglądem. Uważam, że opis biblijny zawiera bardzo wiele realizmu. Na przykład w Księdze Rodzaju czytamy, że Adam żył 930 lat. Konkretna liczba lat jest podana. Oczywiście przed potopem, kiedy czytamy, ludzie żyli o wiele dłużej niż dzisiaj. Być może wtedy klimat był inny. Czytamy, że Adam miał dzieci. Znamy nawet imiona trzech jego najstarszych synów. Kain, Abel i Set. Konkretne imiona konkretnych ludzi. Set urodził się, czytamy, Adamowi, kiedy miał 130 lat. Czytamy, że później miał jeszcze wiele, wielu innych synów i córki. Ewa jest w Biblii, w Księdze Rodzaju, nazwana matką wszystkich żyjących. Matką wszystkich żyjących. To są konkretne informacje biograficzne. W kolejnych rozdziałach Biblia podaje imiona i okres życia kolejnych potomków Adama, urodzonych w kolejnych pokoleniach. Ten żył tyle i tyle lat, tamten kolejny żył tyle i tyle lat. Mowa o tych ludziach jest nie tylko w pierwszej księdze Biblii, W pierwszej Księdze Mojżeszowej, w Księdze Rodzaju, ale również w innych księgach znajdujemy co najmniej dwa rodowody. W Księdze Kronik, pierwszej Księdze Kronik, zaczyna się ona właśnie od rodowodu, który sięga od Adama, ale również w Nowym Testamencie. W Ewangelii Łukasza jest podany rodowód Jezusa, od kogo się wywodzi Jezus, i ten rodowód sięga aż do Adama. Jezus był prawdziwym człowiekiem, wywodził się od Adama, tak jak każdy z nas. Oczywiście też był prawdziwym Bogiem. Został poczęty w ponadnaturalny sposób. Prawdziwy człowiek i prawdziwy Bóg. Ale to jego człowieczeństwo właśnie jest udowodnione przez to, że pochodzi od pierwszego człowieka, wykazane w tej Ewangelii. Tak więc, kiedy Biblia mówi o Adamie, mówi o rzeczywistym człowieku, który kiedyś żył w konkretnym miejscu, w konkretnym czasie. Niektórzy ludzie mówią, ja wierzę w Nowy Testament, ale w Stary Testament specjalnie nie wierzę. Jest tam dużo takich na poły mitycznych historii o stworzeniu świata, o potopie. Nie można tego traktować dosłownie. Ale zauważmy, że nie można oddzielić Nowego Testamentu od Starego Testamentu. Pokazuje to choćby rodowód Jezusa, ten realistyczny rodowód, który przez konkretne osoby sięga aż do Adama, poprzez Dawida, poprzez Abrahama, osoby, które są również opisane w Starym Testamencie. Stary i Nowy Testament stanowią jedną całość. Wszyscy ludzie, chrześcijanie, przez wieki, przez milenia traktowali Adama, uznawali Adama jako realną postać, prawdziwą postać. Dlaczego dzisiaj mielibyśmy temu zaprzeczyć albo w to powątpiewać? Dlaczego dzisiaj uważamy się za mądrzejszych od naszych poprzedników? Może z powodu postępu nauki, dlatego że odkopaliśmy troszkę starych kości, odkryliśmy DNA i różne inne rzeczy, wspaniałe zresztą. Ale to jeszcze przecież o niczym nie świadczy. Pamiętajmy, że odkrycia naukowe można interpretować na różne sposoby. One same nic o sobie nie mówią. I różni naukowcy wyciągają różne wnioski, czasem nawet bardzo dalekosiężne i najczęściej wynikają one z ich przekonań, z ich poglądów, a nie z tego, co same fakty czy odkrycia mówią. I dzisiaj niektórzy naukowcy osądzają Biblię, stawiają się ponad Biblią. Uważają, mówią, co jest w niej prawdą, a co nie. Ale ostatecznie Biblia będzie oceniać każdego człowieka, również naukowców. Ja wierzę w Biblii jako Bożemu Słowu, które jest wiarygodnym również dokumentem historycznym. 50% Biblii stanowi narracja historyczna. Konkretne wydarzenia, które miały miejsce w konkretnym czasie, w konkretnym miejscu. I nie widzę powodu, dlaczego historia Adama miałaby należeć do innej kategorii.
W liście do Rzymian, właśnie w tym wersecie, który mamy przed sobą, jest mowa o Adamie jako o konkretnej postaci, która żyła kiedyś na ziemi. Tak jak zresztą mówi o nim cała Biblia. Przyjrzyjmy się Adamowi. Niestety Adam jest postacią niezmiernie tragiczną. Czasem myślę, że umyka nam tragizm tego, co wydarzyło się w raju. Wiemy, że w historii ludzkości miały miejsce różne tragiczne wydarzenia, ale to, co zdarzyło się w raju, było najtragiczniejszą rzeczą czy wydarzeniem, która dotknęła ludzkość. Choć wielu dzisiaj powątpiewa, że coś takiego się wydarzyło, a nawet jeśli wierzy, to często nie zdaje sobie sprawy z wymiaru, z ogromu tragedii tego, co się stało w raju. Z powodu nieposłuszeństwa Adama na świecie pojawił się grzech, zło, a później w ślad za tym śmierć. Przypomnijmy sobie pokrótce, jak to się stało. W Księdze Rodzaju w drugim rozdziale, w 16 i 17 wersecie czytamy takie słowa. I dał Pan Bóg człowiekowi taki rozkaz. Z każdego drzewa tego ogrodu możesz jeść, ale z drzewa poznania dobra i zła nie wolno ci jeść, bo gdy tylko zjesz z niego, na pewno umrzesz. Bóg dał Adamowi do dyspozycji cały raj. Piękne drzewa, piękne owoce, wspaniałe. Mógł z tego korzystać do woli. Dał mu tylko jeden zakaz. Z tego drzewa nie wolno ci jeść. Dlaczego Bóg zabronił Adamowi jeść z drzewa poznania dobra i zła? Nie było w tym drzewie nic specjalnego. To drzewo było po to, ten owoc był po to, aby Adam mógł okazać swoją lojalność wobec Boga, swoje posłuszeństwo, to, że uznawał nad sobą Boży autorytet. Tylko po to właśnie było to drzewo, aby sprawdzić Adama, czy będzie poddany, posłuszny swojemu Stwórcy. Niestety Adam nie był posłuszny Bogu. W dalszej części tekstu czytamy, że Adam za namową swojej żony Ewy, którą podszedł szatan, zjadł owoc z drzewa. Jakie były konsekwencje czynu Adama? Księga Rodzaju, 3 rozdział, 7 werset. Wtedy otworzyły się oczy im obojgu i poznali, że są nadzy. Spletli więc liście figowe i zrobili sobie przepaski. Pierwsza rzecz to zdali sobie sprawę Adam i Ewa z tego, że są nadzy. Wcześniej tego nie widzieli, nie byli tego świadomi, byli niewinni, tak jak małe dzieci, które też nie mają świadomości tego, że są nagie. I teraz utracili tą swoją pierwotną czystość, pierwotną niewinność. W ich sercach pojawia się, zagościła świadomość zła.
Ale to nie wszystko. W 8 wersecie 3 rozdziału czytamy tak. A gdy usłyszeli szelest Pana Boga przechadzającego się po ogrodzie w powiewie dziennym, skrył się Adam z żoną swoją przed Panem Bogiem wśród drzew ogrodu. Adam i Ewa kryją się przed Bogiem. Wcześniej Adam rozmawiał z Bogiem twarzą w twarz. Nie było żadnej bariery, niczego, co by stało na przeszkodzie tej komunikacji, doskonałej relacji. Adam był czysty, Adam był doskonały, jak Bóg. Był stworzony na Boży obraz również w tym sensie, że był moralnie czysty. Ale teraz Adam się kryje. Dlaczego? Dlatego, że złamał Boży nakaz i utracił swoją pierwotną niewinność. I teraz to jest jedna chyba z najbardziej tragicznych konsekwencji nieposłuszeństwa Adama. To, że pomiędzy człowiekiem a Bogiem wyrósł mur. Mur właśnie wybudowany przez grzech, nieposłuszeństwo człowieka. Ten mur trwa do dzisiaj, stoi do dzisiaj, z czego ludzie często nie zdają sobie do końca sprawy. A mur ten został wybudowany, czy pojawił się wskutek nieposłuszeństwa Adama. Bóg wypędził Adama i Ewę z raju, ponieważ on, święty, nie mógł obcować z grzesznym człowiekiem. Człowiek musiałby umrzeć, gdyby znalazł się w obliczu świętego Boga. I tak jest do dzisiaj. Co powiedział Bóg do Adama? 17, 18, 19 werset. A do Adama rzekł: ponieważ usłuchałeś głosu żony swojej i jadłeś z drzewa, z którego ci zabroniłem, mówiąc, nie wolno ci jeść z niego, przeklęta niech będzie ziemia z powodu ciebie. W mozole żywić się będziesz z niej po wszystkie dni życia swego. Ciernie i osty rodzić ci będzie i żywić się będziesz zielem polnym. W pocie oblicza twego będziesz jadł chleb, aż wrócisz do ziemi, z której zostałeś wzięty, bo prochem jesteś i w proch się obrócisz. Konsekwencją nieposłuszeństwa Adama, kolejną, było to, że Bóg rzucił przekleństwo, przeklął cały świat. Przeklęta niech będzie ziemia z powodu ciebie. Na ziemi pojawiły się osty i ciernie, coś, czego wcześniej nie było. Pojawił się mozuł, pojawiły się choroby, zwyrodnienia, pojawiła się przemoc, jak czytamy w kolejnym rozdziale, i ostatecznie też pojawiła się śmierć. Bóg na początku tego nie stworzył. W pierwszym rozdziale, kiedy czytamy opis stworzenia świata, kiedy Bóg patrzy na poszczególne rzeczy, które stworzył, mówi, że one były dobre. Świat był idealny, nie było niczego złego, nie było żadnych chorób, nie było cierpienia, nie było łez, nie było smutku. Wszystko było doskonałością, a przede wszystkim nie było śmierci. To wszystko weszło na świat, tak jak uczy nas ten dzisiejszy werset z listu do Rzymian, wskutek nieposłuszeństwa Adama i Ewy. Jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć. Dlatego było to najtragiczniejsze wydarzenie w historii ludzkości. Wtedy świat się zepsuł.
I dalej czytamy też w dalszej części tego wersetu, jak przez jednego człowieka grzech szedł na świat, a przez grzech śmierć, tak na wszystkich ludzi śmierć przyszła, bo wszyscy zgrzeszyli. I to pokazuje nam wymiar tego zła, które pojawiło się na świecie wskutek nieposłuszeństwa Adama. Grzech i śmierć stały się udziałem nie tylko Adama i Ewy, ale przeszły też na ich potomstwo, na wszystkie kolejne pokolenia i doszły aż do dzisiaj. Kiedy Bóg stworzył Adama, stworzył go na swój obraz i na swoje podobieństwo. Adam był moralnie czysty, zdolny do czynienia moralnego dobra. Ale po upadku w grzech, już kiedy Adam i Ewa zostali wygnani z raju, urodził im się syn kolejny. Czytamy o nim tak, w 5 rozdziale, w 3 wersecie. Adam żył 130 lat i zrodził syna na podobieństwo swoje, na obraz swój i nazwał go Set. Zrodził syna na podobieństwo swoje i na obraz swój. Set nie był już stworzony na obraz Boży, ale został zrodzony na obraz Adama. Co to znaczy? Że już nie był niewinny, nie posiadał tej bezgrzesznej natury, zdolnej do czynienia moralnego dobra, ale odziedziczył po Adamie skłonność do grzechu, do czynienia tego, co jest złe. I kolejni synowie, kolejni potomkowie dziedziczyli tą skłonność, tą zepsutą, właśnie psującą się naturę. Zobaczmy, jeden z takich przykładów często podawanych jest to, że dzieci nie trzeba uczyć nieposłuszeństwa czy różnych złych rzeczy, po prostu mają w sobie taką tendencję, żeby te rzeczy czynić. Współczesna psychologia, w ogóle humanizm, nawet niektóre kościoły twierdzą, że człowiek jest moralnie neutralny, że jest zdolny do czynienia moralnego dobra lub moralnego zła. Zależy od tego, co wybierze, ale w naturalny sposób, w naturze swojej człowiek nie dąży do tego, co jest dobre. Człowiek posiada raczej naturalną skłonność właśnie do tego, co nie jest właściwe, do lenistwa, do złorzeczenia, narzekania, wyklinania, obmawiania, może naśmiewania się z innych, wykorzystywania innych ludzi, zaspokajania różnych swoich pożądliwości. To jest ta naturalna tendencja człowieka do tego, żeby dążenia do tego, żeby być najważniejszym, podziwianym i tak dalej. Człowiek naturalnie w swojej naturze grawituje w tym kierunku. Adam w tym kierunku nie grawitował przed upadkiem.
Człowiek, Biblia mówi, nie jest zdolny, bez Bożego uzdolnienia nie jest w stanie wykonywać tego, co jest dobre w oczach Bożych. Wszystkie ścieżki są przed Bogiem gdzieś skażone. Podsumowuje to Psalm 14, od pierwszego do trzeciego wersetu czytamy tak. Jak Bóg patrzy na człowieka, na tego człowieka skażonego, splamionego grzechem. Nie ma nikogo, kto by dobrze czynił. Wszystko jest obarczone właśnie tym znamieniem grzechu. Pan spogląda z niebios na ludzi, aby zobaczyć, czy jest kto rozumny, który szuka Boga. Wszyscy odstąpili, wespół się splugawili. Nie ma kto by dobrze czynił. Tego doskonałego moralnego dobra. Nie ma ani jednego. I dlatego właśnie apostoł Paweł pisał: wiem tedy, że nie mieszka we mnie, to jest w ciele moim dobro. Kiedy Paweł analizował swoje życie, widział, że tam jest tylko skłonność do złego. I o ile Bóg nie zadziała, o ile Bóg nam nie wesprze nas, nie jesteśmy w stanie postępować inaczej. Dlatego, jak mówiłem na początku, nie ma sensu analiza swojego życia, swojego serca. Nic dobrego tam nie znajdziemy w sobie samych. Znajdziemy tylko to, co odziedziczyliśmy po Adamie. Pokoju, radości, spełnienia, usprawiedliwienia powinniśmy szukać nie w sobie, ale poza sobą, w Ewangelii. W Ewangelii. I na szczęście ten werset, który przeczytałem, nie jest jeszcze końcem nauki. Zobaczmy, czego nauczają kolejne wersety. Są to bardzo ważne słowa. Czytam list do Rzymian, 5 rozdział, od 15 do 19 wersetu. Lecz nie tak jak z upadkiem ma się sprawa z łaską. Albowiem jeśli przez upadek jednego człowieka umarło wielu, to daleko obfitsza okazała się dla wielu łaska Boża i dar przez łaskę jednego człowieka, Jezusa Chrystusa. I nie tak ma się sprawa z darem, jak ze skutkiem grzechu jednego człowieka. Albowiem wyrok za jeden upadek przyniósł potępienie, ale dar łaski przynosi usprawiedliwienie z wielu upadków. Albowiem jeśli przez upadek jednego człowieka śmierć zapanowała przez jednego, o ileż bardziej ci, którzy otrzymują obfitość łaski i daru usprawiedliwienia, królować będą w życiu przez jednego, Jezusa Chrystusa. A zatem jak przez upadek jednego człowieka przyszło potępienie na wszystkich ludzi, tak też przez dzieło usprawiedliwienia jednego przyszło dla wszystkich ludzi usprawiedliwienie ku żywotowi. Bo jak przez nieposłuszeństwo jednego człowieka wielu stało się grzesznikami, tak też przez posłuszeństwo jednego wielu dostąpi usprawiedliwienia. Bardzo ważne słowa. W tych słowach przyrównane są dwie osoby. Adam i Chrystus.
Tak jak przez jednego człowieka, przez Adama, przez jego nieposłuszeństwo, na świecie pojawił się grzech, pojawiła się śmierć, tak również przez jednego człowieka, Jezusa Chrystusa, na świecie pojawiło się usprawiedliwienie z grzechu i życie wieczne. Dla wszystkich możliwość otrzymania życia wiecznego. Grzech i śmierć pojawiły się z powodu jednego złego uczynku, jednego aktu nieposłuszeństwa, spożycia zakazanego owocu. I podobnie wybawienie stało się możliwe również dzięki jednemu uczynkowi. Nie dzięki wielu uczynkom, które musimy nagromadzić, ale dzięki jednemu uczynkowi jednego człowieka. Przyszło dla nas usprawiedliwienie. Jaki to był uczynek? Była to odkupieńcza śmierć Jezusa Chrystusa na krzyżu Golgoty za nasze grzechy. To, co On zrobił, w całości usprawiedliwiło nas, w zupełności nas usprawiedliwia. I zmartwychwstanie, które nastąpiło po 3 dniach. O ile w raju miało miejsce najtragiczniejsze, zdecydowanie najtragiczniejsze w konsekwencjach wydarzenie w historii ludzkości, to na Golgocie miało miejsce najwznioślejsze, najwspanialsze i najpiękniejsze wydarzenie, ponieważ tam na Golgocie dokonała się zapłata za nasze grzechy, odkupienie. Tam się właśnie dokonało. I co najważniejsze w tym podobieństwie Adama do Chrystusa, to to, co dotyczy konsekwencji ich czynów dla nas. To, co zrobił dla nas, to, co zrobił Adam, przeszło na nas, można powiedzieć, automatycznie, bez jakby naszego jakiegokolwiek zaangażowania z naszej strony. Nic nie mamy do powiedzenia, rodzimy się w grzechu na tym świecie, skażeni grzeszną naturą, tylko dlatego, że jesteśmy potomkami Adama. Ale bardzo podobnie jest z tym, co uczynił Chrystus, płacąc rachunek za nasze grzechy. To, że jesteśmy usprawiedliwieni z naszych grzechów, nie wynika z tego, że my nagromadziliśmy jakieś dobre uczynki w swoim życiu, ale dlatego, że On, tak jak czytaliśmy, uczynił to możliwym poprzez swoją śmierć na krzyżu. To w zupełności wystarcza dla naszego usprawiedliwienia i niejako automatycznie staje się naszym udziałem, zostaje nam przypisane. Wtedy, kiedy uwierzymy w Chrystusa. Kiedy uwierzyliśmy w Niego, usprawiedliwienie Boże stało się naszym udziałem. Nie dzięki naszym uczynkom, ale dzięki temu, co uczynił Chrystus. To, co On zrobił, w zupełności wystarcza. Także Biblia mówi, że jesteśmy zbawieni z łaski, przez wiarę. My nic nawet nie byliśmy w stanie zrobić takiego, co by mogło pomóc nam w zbawieniu.
Ale Jezus zadośćuczynił w pełni Bożym wymaganiom. Jaka jest nasza rola, jakie jest nasze zadanie? Musimy zaufać Chrystusowi. Musimy przyjąć to, co On dla nas uczynił na krzyżu. A później musimy w tym po prostu trwać. Musimy trwać w wierze i żyć z wiary. I to wystarczy. To wystarczy. Nie musimy analizować nie wiadomo jak swojego życia, swojego serca. Mamy trwać w Chrystusie. W jednym z listów w Objawieniu, w Księdze Objawienia, czytamy tak, 3 rozdział, 11 werset. Przyjdę rychło, mówi Pan, trzymaj co masz, aby nikt nie wziął korony twojej. Trzymaj co masz. Trzymaj się tego, w co wierzysz, że Chrystus za ciebie umarł. Żyj wiarą. Nie analizuj swojego życia, ale ufaj Chrystusowi. Przypominaj sobie o tym, co Pan dla nas uczynił, szczególnie kiedy właśnie w oczy może zagląda nam śmierć. To da nam prawdziwy pokój. To jest źródło tego prawdziwego pokoju. Amen.